Mateusz mówi, że już nie ma pandemii. Danka mówi, że to wszystko ściema, a testy PCR nie służą do diagnostyki, tylko zdobywania o nas potajemnych danych i że biotechnologia doprowadzi wkrótce do totalnej inwigilacji. Anka mówi, że się nawróciła i że precz z koronaparanoją. Arek mówi, że zapisał się do ruchu świadomych i jutro idzie na grupowe zakupy bez maseczek. Artur mówi, że jest blokada na treści związane z wirusem i że to globalny spisek. Adam mówi, że wszystkie dane są sfałszowane. Tomek mówi, że zaraz będzie inna, groźniejsza pandemia i zaraz umrze pół świata. Paweł mówi 5G i chemtrailsy. Łukasz mówi, że ktoś chce przejąć kontrolę nad światem. Sebastian mówi, że wszczepią nam mikrochipy z certyfikatami. Aleks mówi, że powstają niewidzialne tatuaże służące do śledzenia zaszczepionych dzieci. Darek mówi, że wirus został wyprodukowany, by pozbawić nas płodności i zdepopulować ziemię. Witold pisze, że Gates chce w ciało każdego człowieka wprowadzić system operacyjny, a Maciuś na to, że kryptowalutowy program, który ma monitorować ludzki organizm, ma numer patentu WO 2020 06 06 06. Gates to antychryst! Szatan zwycięży!